Ten wideorejestrator zastąpi Twoje lusterko w samochodzie. A mowa tutaj o prido X8, czyli lusterku z wbudowanym rejestratorem. Jak to wszystko działa? Montujecie to w bardzo prosty sposób. Jest to po prostu forma nakładki na Wasze lusterko. Tutaj z tyłu macie dwie gumki mocujące i nakładacie je na lusterko w swoim samochodzie. I gotowe. Zasilanie dostarczacie z gniazda zapalniczki do portu USB-C. Do tego rejestratora osobno możecie podłączyć tylną kamerę, która pełni funkcję kamery cofania, a jeśli na przykład chcecie patrzeć, co dzieje się na tylnej kanapie samochodu, to tak naprawdę możecie zamontować ją tam, gdzie dokładnie jej potrzebujecie. Jeśli chodzi o obraz, który jest wyświetlany na lusterku, to wyświetlacz pokrywa dokładnie całe lusterko i w zależności od tego, jak zamontujecie tylną kamerę, może być obraz dzielony lub pokazywany z przedniej lub tylnej kamery. Jak nagrywa ten rejestrator? Możecie zobaczyć w tej chwili obraz sami. Jeśli chodzi o odczytanie rejestracji w dzień, jest to możliwe bez większych problemów, no a w nocy także stopklatka zapewni Wam odczytanie tablicy rejestracyjnej i rejestrowanie niebezpiecznych sytuacji. Kamerę oczywiście możecie regulować, więc dopasowujecie ją dokładnie tak, jak potrzebujecie. Natomiast pamiętajcie o tym, że na pierwszy rzut oka to lusterko wygląda na dość duże, natomiast na przykład w naszym samochodzie ono było wręcz za małe. Nagrania rejestrowane są oczywiście na kartę microSD, natomiast za pomocą aplikacji możecie je w łatwy sposób ściągnąć na swojego smartfona. Myślę, że jest to fajna propozycja dla osób, które mają starszy samochód i chcą rozszerzyć jego możliwości, no a także dołożyć kamerę cofania. A cena tego gadżetu jak zawsze w komentarzu, a link w bio.